Angoal Lesson 8. Dni tygodnia. Days of the week. Powtórzcie.
Days of the week.
Days of the week.
Powtórzcie the.
The.
Pamiętajcie ten dźwięk the.
The.
I powtarzamy wszyscy razem poniedziałek. Monday.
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 Wtorek Tuesday.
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 Najpierw Łukasz. Środa Wednesday.
Wednesday.
Czwartek Thursday.
Thursday.
Piątek Friday.
Friday.
Sobota Saturday.
Saturday.
Niedziela Sunday.
Sunday.
Kasiu, jaki jest twój ulubiony dzień tygodnia? What's your favorite day of the week?
What's your favorite day of the week?
Moim ulubionym dniem tygodnia jest, i tutaj pada, u ciebie była niedziela, My favorite day of the week is Sunday.
My favorite day of the week is Sunday.
Jaki mamy dzisiaj dzień, Łukasz? What day is today?
What day is today?
Dzisiaj jest wtorek. Today is Tuesday.
Today is Tuesday.
Miesiące. Months.
Month.
Tak, to th, s obok siebie. Styczeń. January.
January.
Luty. February.
February.
Marzec. March.
March.
Kwiecień. April.
April.
Maj. May.
May.
Kasia. Czerwiec. June.
June, July, August,
Lipiec. July. Sierpień. August. Wrzesień. September.
September,
Październik. October.
October,
Listopad. November.
November, December.
Grudzień. December. Łukaszu, i teraz tutaj zaczniemy liczby porządkowe, to są ordinal numbers. Pierwszy first, drugi second, trzeci third, czwarty fourth, piąty fifth.
First. Second. Third. Fourth. Fifth.
Wszędzie na końcu będzie dźwięk th. Kasiu, szósty sixth, siódmy seventh,
Sixth, seventh,
ósmy eighth, dziewiąty ninth,
eighth, ninth,
dziesiąty tenth.
10th,
I tutaj wszystko dalej będzie po dodaniu TH. 11th aż do 19.
11th,
20 to już jest 20th, ale jak już będzie 22, to będę mówił 22.
20th.
Łukasz, 22nd.
22nd.
Chociażby 25 to znowu mówię 25. 25, czyli 25th.
25th.
I tutaj mamy ostatnie zdanie. Moje urodziny są, i tutaj pada data 28 maja. My birthday is on 28th of May. My birthday
My birthday is on 28th
is on 28th of May.
of May.